I bet you wish that I was still right there. Used to live right there. Now I'm everywhere. Got
Vlog! Dzisiaj pierwszy vlog, w którym nie robię nic poza domem. W sensie będę robić dużo rzeczy poza domem, ale poza obrębem mojego zamieszkania. Bo zawsze jak robię vlogi, to są to jakieś, nie wiem, wycieczki, jakieś podróże. A teraz to będzie po prostu vlog, daily vlog. Dzisiaj jest Dzień Kobiet i planuję go spędzić z mamą i z ciocią, więc najlepiej pokażę wam, co będę robić, bo w sumie jestem chora. Jestem bardzo chora w tej chwili. Nie wiem, czy to słychać, czy nie, ale po prostu gardło mi tak siada i po prostu wszędzie mi wszystko cieknie i jest po prostu masakra, ale wypiłam ACC. ACC to jest chyba w sumie jedyna rzecz, która mi pomaga, jak mam katar albo grypę. No i suplementuję sobie wszystko, też odpuszczam treningi na razie, bo się boję zapalenia mięśnia sercowego. I no. Let's go! I już jak widzicie się pomalowałam i zrobiłam włosy, w sensie one się robiły w nocy, bo mam takie coś, nie wiem gdzie to teraz jest. Takie coś, taką gumkę. Ładna jest w ogóle bardzo. I założyłam ją na noc i takie coś wyszło. Bałam się, że będę wyglądać strasznie, ale to wygląda tak mega. I te włosy mają taki volume jakiś większy. No, więc pójdę się ubrać, bo jestem jeszcze w piżamie i to świątecznej, chociaż w sumie się wpasowuje, bo jest śnieg. To jest chyba śnieg. Albo jakiś, nie wiem, mróz, grad. Nie wiem, co to jest, ale jest biało. <laughs> Więc się wpasowuje. No, ale idę się przebrać, więc... Hey, I have my outfit on. Chciałam go założyć bez tego golfa, ale jest zimno, jest śnieg, tak jak mówiłam, a po drugie jestem chora, też mówiłam. Więc no ten blowout się trochę rozwala, więc jestem trochę wkurzona. No, wyglądam trochę jak jaskiniowiec, ale jak to troszkę tak poukładam, to wygląda spoko. Żartuję, go wszędzie sterczy, masakra, ale I will slay this anyways. Właśnie, nie powiedziałam, jaki jest plan. Plan jest taki, że idziemy na śniadanie. Dlatego piłam tylko herbatę, a ja zawsze jem śniadanie do 15 minut po przebudzeniu. I teraz tak dziwnie nie jeść wcześniej śniadania. Także jedźmy na śniadanie. Póki nie stanę się marudna i głodna, bo to też może się stać i agresywna też przy okazji.
I bet you wish that I was still right there. Used to live right
O, tutaj właśnie byłyśmy sobie w Lamani i mi się spodobała taka koszulka bardzo, ale żebym ją nosiła i żeby ładnie na mnie wyglądała, musiałabym ją tak zmniejszyć. A mi się nie chciało iść do krawcowej, bo bym pewnie zapłaciła więcej niż za tą koszulkę, więc jej nie wzięłam.
everywhere. I'm so debonair. I'm a millionaire. I act like I don't care. That's 'cause I don't care. Money coming, nigga can't lose it. Oh, she tryna make love, I'm tryna make movies. Wait. Oh, don't be crying, bitch, I do this. I stand for real, these niggas students. From the front, my bitch a beauty. From the back, look at that booty. She wanna parlay with my goonies. I'm tryna three-way with her roomie. Hey roomie, I bet you wish that I was still right there. Used to live right there. Now I'm everywhere. Got bitches everywhere. I'm so debonair.
Ogółem to jesteśmy na małych zakupach, bo stwierdziłyśmy, że jak już jest Dzień Kobiet, no to coś sobie kupimy. Przydałoby się coś sobie kupić. Ale nie mam dzisiaj jakoś w ogóle nastroju na to, żeby coś sobie kupować. Nie wiem, tak jakoś. Przez to może, że jestem chora, tak się czuję. No ale nie chcę.
I'm a millionaire. I act like I don't care. That's 'cause
Chcesz powiedzieć, co kupiłyśmy?
Rolsa z pistacjami.
Z kremem pistacjowym. I kupiłyśmy ostatnie dwa, a kobieta za nami chciała.
I niestety zabrałyśmy.
Nie starczyło dla pani, niestety. Ale mamy my, prawda?
Jest.
Jesteśmy już w samochodzie, już wróciłyśmy, jest zimno. Jest bardzo zimno.
Niestety.
Jest strasznie zimno, ale będziemy teraz jeść te croissanty. Specjalnie dla nich tutaj przyjechałyśmy. Taki jest nasz ukryty cel, prawda?
Jest.
Jest. I go osiągnęłyśmy. Więc wyrwałyśmy babie z rąk.
Wyrwałyśmy ostatnie dwa. Tak.
Więc będziemy teraz jeść.
I don't care. Still right there. Used to live right there. Now I'm everywhere. Got bitches everywhere. I'm so debonair. From the front, my bitch a beauty.
Hej, ogółem to już wróciłam do domu i jest okropna pogoda. I miałam jeszcze jechać dzisiaj na trening, ale się tak już przeziębiłam. W ogóle te włosy nie przetrwały za bardzo, a były takie ładne. Jest ogólnie okropna pogoda i chyba się jeszcze bardziej przeziębiłam, więc jedyne co chcę teraz zrobić, to pójść spać. Więc pójdę zmyć makijaż, przebiorę się w coś, co jest comfy i ciepłe, bardzo ciepłe i pójdę spać. Tak też fajnie się spędza Dzień Kobiet, śpiąc, bo jest się chorym. No. Mam moje suple właśnie tu, kolagen i witaminę C, więc wypiję je, pójdę spać.
Nie będę już dzisiaj nagrywać tego, bo to będzie ból i cierpienie samo dzisiaj. Więc tak, drink your supplements and remember that you are the prettiest and you can do anything. You can do anything you want to do. And you are capable of making your dreams come true. To była właśnie motywacyjna gadka po angielsku ode mnie. Także, Jezu, to obrzydliwe paznokcie. Muszę, co to mi się już ten zdarło. Muszę je zmienić. Ale wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet!